Hej moi drodzy, jestem w Przemyślu na e, mieszkaniu, e, które już jest e, praktycznie na wykończeniu takim całkowitym. Końcówka końcówków, jak ja to mówię. E, ogólnie Wam pokażę, jak to wygląda, ale w szczegóły się wdawać nie będę, bo chciałabym, żebyście to zobaczyli w momencie, kiedy już będzie tak pięknie wysprzątane, wyczyszczone i każdy detal będzie dopieszczony w milionie procent. Zaczynając od wejścia, pokażę Wam jeden patent. Bardzo często nasi deweloperzy umieszczają wszelkiego rodzaju skrzynki rozdzielcze w takich miejscach, że generalnie czasami płakać mi się chce. No i co zrobić, żeby to wyglądało, miało ręce i nogi, a taka biała, wstrętna skrzynka z przełącznikami nie szpeciła nam całego pokoju, przedpokoju, w różnych miejscach to się znajduje. Słuchajcie, patent jest taki, bardzo prosty. Tutaj mamy płytę laminowaną, taką, z jakiej się meble robi. O, na przykład ta komoda jest z tego, z tej samej płyty zrobiona. I drzwiczki typu tip-on. No i sami powiedzcie, czy to nie wygląda fajnie, estetycznie, a nie szpeci nam taka biała, wstrętna skrzynka całej ściany. To tak dla wszystkich tych, którzy mają z tym duży problem stylistyczny. Tutaj, jak widzicie, meble jeszcze nie są gotowe, pokój biurowy, generalnie jeśli chodzi o całą resztę, jest wykończony. Tu taka mała namiastka siedziska. Jeszcze nie wykończony, więc reszty Wam zdradzać nie będę. Ale idziemy sobie do pokoju, do salonu. No i tu już się robi coraz ładniej. Nie wszystko jeszcze gotowe. Ale też tak naprawdę wszystkiego Wam zdradzać nie chcę. Naprawdę efekt końcowy zrobi wielkie wow. Ale jeszcze potrzebujemy na to powiedzmy dzień, dwa. Kuchnia, jak widzicie, stoi, wisi, jak zwał, tak zwał. No i patrzcie, jaki fajny motyw. Będzie na wino i na kieliszki i będzie pięknie świecić. Wszystko zrobione z metalu, wymalowane proszkowo. Dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, co to jest to czarne, to to czarne to jest o właśnie to. Ukryte w blacie. Działa. Tutaj na stole leży nam jeszcze blat od biurka, więc na razie szczegółów nie zdradzamy.
Jak widzicie, wszystko pozabezpieczane tak, jak pozabezpieczane być powinno. O, tutaj mamy już nawet rolety gotowe do przytwierdzenia. Cóż jeszcze Wam mogę tutaj pokazać? No sypialnię zapewne widzieliście. O, tej lampy nie widzieliście, bo one były zakryte. Piękna lampa. Polski producent. Wykonanie perfekcyjne. Zdradzę Wam, że to jest producentem jest firma Kaspa. Rewelacja. O, i nasza szafa uzyskała drzwi. Jeszcze raz zwrócę Wam uwagę na zabezpieczenia ościeżnic. To naprawdę niewiele kosztuje, żeby to zrobić. A przynajmniej uchroni to nas przed wszelkimi rodzajami zarysowań i uszkodzeń. Ta kropka na ścianie to jest odbojnik. Po co? No po to, że jak ktoś z impetem wyleci z tej łazienki, żeby ta ściana była w dalszym ciągu cała. Hmm. Musicie przyznać, że wygląda efektownie. Kąpać się nad morskim okiem. Hm, no nie każdy może sobie na co dzień na to pozwolić. Czekamy jeszcze na kabinę. Jest zrobiona na indywidualny wymiar, więc niedługo firma, która to produkuje, przyjedzie i nam ją zamontuje. O. I takie piękne rzeczy tutaj wyszły. Bateria podtynkowo-umywalkowa. Szuflada oczywiście z cichym domykiem. A tu ukryta pralka. I suszarka. Już klientom jej zazdroszczę. Sama jeszcze, że tak powiem, w domu jej nie mam, ale to pewnie kwestia czasu.
Nie wiem, czy Wam wspominałam o drzwiach tak zwanych bezprzelgowych. To są zawiasy takich drzwi. Na czym bezprzelgowe drzwi polegają? Na tym, moi drodzy, że z zewnętrznej strony, jak wyjdziemy, je zamkniemy, to drzwi licują się nam całkowicie na płasko z opaską, tak? Nie widzimy żadnych zawiasów. Bardzo estetycznie to wygląda. Zobaczymy, co jeszcze w W C słychać. No to już jest w ogóle, no prawie że pięknie. W sumie to przywiozłam dzisiaj umywalkę, więc będzie zamontowana. Pokażę Wam jeszcze jeden motyw. To, co tutaj widzicie, to jest szuflada, ale nie wcale zrobiona z forniru, tylko zrobiona z płyty laminowanej. Popatrzcie, jak pięknie nasz stolarz Tomek wykończył ten uskok, tak? Rewelacja. Jak to się pięknie komponuje tutaj. Rzecz, no niby normalna, płytki na balkonie, prawda? Ale jestem święcie przekonana, że nie jeden z Was, nie jedna z Was miała przygody pod tytułem, że nagle coś zaczyna puchnąć, odpadać i tak dalej. Nie tylko na balkonach, na tarasach również. Czym to jest spowodowane? Słuchajcie, najczęściej powodowane jest to tym, że jest albo bardzo kiepsko zrobiona, albo w ogóle nie zrobiona tak zwana hydroizolacja, tak? Wystarczy, że nam się tam pod płytką zgromadzi troszkę wody, zamarznie nam to i później dramat gotowy. Tutaj mamy przykład tarasu tak zwanego wentylowanego. No, na czym to polega? Są to płytki gresowe dwucentymetrowe, które kładzione są na takich systemach, które widzicie tutaj na balkonie. Dookoła jest zrobiony profil, zaraz Wam to pokażę z bliska, który nam odprowadza wodę, tak? Więc wszystko, co wpada pomiędzy te płytki, tak naprawdę jest odprowadzane. Nie ma z tym później żadnego problemu, jeśli chodzi o tematy dotyczące właśnie puchnięcia, wysadzania tych płytek i tak dalej. Polecam wszystkim tym, którzy do tej pory mieli bardzo przykre doświadczenia z płytkami gresowymi. Pamiętajcie, w większości przypadków to nie jest wina płytki, tak? Te płytki gresowe są z reguły wodoodporne, no mrozoodporne, przepraszam. Problem leży na, w technice i w całym systemie kładzenia tych płytek, tak? Zerknijcie z bliska, jak to wygląda.
Jak widzicie, płytka po prostu wisi w powietrzu, więc nie jest przyłączona bezpośrednio do powierzchni balkonu, dzięki czemu, tak jak wspominałam wcześniej, każda woda, e, która tam się zgromadzi, będzie miała swoje ujście, co spowoduje w przyszłości to, że nie będzie takich ekscesów pod tytułem o, wyrzu-, połamało mi płytkę, wybuliło coś, coś popękało. Także jeżeli macie takie problemy ze swoimi tarasami bądź balkonami, warto w taki system zainwestować. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Już cały koniec tej inwestycji zobaczycie w momencie, kiedy to będzie pięknie posprzątane, każdy jeden element, detal dopracowany w stu procentach. I wtedy z pięknej sesji zdjęciowej przedstawię Wam zdjęcia i mam nadzieję również, że film. Do zobaczenia.